S T S Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Korony Kielce.
No, myślę, że to najlepszy mecz na obozu, który zagraliśmy i, i mogę być bardzo zadowoleni z, z ostatnim meczem i ostatnim tak, takim sparingiem w Turcji. E, bardzo ważne jest, że, że są wszyscy na końcu zdrowi i że na, na, na wszystkie możemy liczyć w Kielcach na, na przygotowaniu do, do nowej sezony.
Jak ty byś podsumował ten obóz? Kilkanaście dni, kilkadziesiąt jednostek treningowych, było ciężko?
No było ciężko bardzo, napracowaliśmy się bardzo, bardzo dużo, ale myślę, że, że to daje dobry wynik na końcu.
Kuba Żubrowski, pomocnik Korony. Kuba, zgodzisz się, że ten dzisiejszy drugi sparing był najlepszym waszym meczem podczas obozu w Turcji?
Myślę, że tak też, biorąc pod uwagę to, jakim przeciwnikiem dzisiaj graliśmy, bo na pewno była to najlepsza drużyna, z którą się mierzyliśmy podczas tego zgrupowania. <laughs> Ta wysoko, wysoko postawiona poprzeczka to jest, to jest taki truizm, ale, ale rzeczywiście widać, że jakość piłkarska drużyny, drużyny z Rosji była na wysokim poziomie i też myślę, że ten cały mecz stał, stał na niezłym takim, na, na niezłym piłkarskim poziomie, więc też cieszy z jednej strony, że, że udało się chociażby zremisować taki mecz, ale też ta bramka trochę kuriozalny sposób, więc na pewno mogliśmy jej uniknąć i w wielu sytuacjach w ofensywie zachować się lepiej. Ale też kończymy to zgrupowanie, na pewno, na pewno okres ciężkiej pracy i na zakończenie takiego obozu dobrze, dobrze takim spotkaniem to zakończyć.
No właśnie, wracamy do Polski, więc pora na krótkie podsumowanie. Jak ty byś ocenił ten obóz w Turcji?
Na pewno dobra praca została tutaj wykonana, też ćwiczyliśmy wiele elementów, jeżeli chodzi o grę ofensywną, więc mam nadzieję, że to zaprocentuje już w rozgrywkach ligowych. Troszkę problemów zdrowotnych to na pewno, na pewno martwi, ale też nic takiego poważnego, żeby, żeby nie doprowadzić chłopaków już na te mecze ligowe. Myślę, że, że ta kadra, którą dysponujemy, pozwoli nam na to, żeby, żeby bić się o te ligowe punkty od samego początku, a też liczymy na to, że, że jeszcze wzmocnienia się pojawią.
S T S Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Korony Kielce.